Agrocomplex to nowocześnie zarządzana firma rodzinna, która została założona w 1989 roku. Firma zajmuje się produkcją i dystrybucją szerokiej gamy produktów mlecznych w proszku. Agrocomplex działa na rynku międzynarodowym. W związku z wejściem na rynek Ameryki Północnej w roku 2000 utworzone zostaje biuro sprzedaży i zaplecze magazynowe na terenie USA. Już w 2011 roku, kontynuując dynamiczny rozwój, Agrocomplex otwiera kolejne biuro dystrybucji w Tajlandii i poszerza swój zasięg o rynki azjatyckie. Obecnie firma posiada biura sprzedaży, centra magazynowe i logistyczne w Europie, Azji i Ameryce Północnej. Agrocomplex zatrudnia blisko 100 pracowników. Szeroka gama produktów mlecznych w proszku wytwarzana jest w dwóch nowoczesnych zakładach produkcyjnych znajdujących się na terenie Unii Europejskiej. W ramach spółki funkcjonują dwie marki produktów: Agrocomplex i MilkyStar. Agrocomplex to wyspecjalizowane produkty wysokoproteinowe znane na całym świecie już od ponad 3 dekad. Marka Agrocomplex oferuje kazeiniany, kazeinę kwasową i podpuszczkową, a także koncentraty i izolaty białek mlecznych i serwatkowych. Marka MilkyStar jest odpowiedzią na zapotrzebowanie dotyczące powszechnie stosowanych produktów serwatkowych i mlecznych. MilkyStar to odtłuszczone i pełne mleko w proszku, serwatka słodka, kwasowa, demineralizowana i neutralizowana, laktoza, permeat mleczny i serwatkowy, mieszanki mleczne mające szerokie zastosowanie w produkcji lodów, jogurtów, piekarnictwie, cukiernictwie i innych gałęziach produkcji spożywczej. Wszystkie nasze produkty posiadają niezbędne certyfikaty i atesty honorowane na rynkach całego świata. Cenimy bezpośredni kontakt z klientem na każdym etapie współpracy. Wieloletnia polityka udziałów w targach na całym świecie zapewniła firmie stałą pozycję i rozpoznawalność w branży mleczarskiej. Poznaj nasz zespół i zapoznaj się z naszą ofertą. Współpracując z nami masz gwarancję najlepszych europejskich standardów. Opieramy się zarówno na własnym nowoczesnym laboratorium, jak i na zewnętrznych, akredytowanych jednostkach badawczych. Zasięg działania firmy to już wszystkie kontynenty. Na obsługiwanych rynkach firma dysponuje własnymi centrami logistycznymi i zapleczem magazynowym, a także własnym taborem bazującym na 40 autach ciężarowych. Cały łańcuch dostaw, łącznie z formalnościami eksportowo-importowymi, skupiony jest w jednym ręku profesjonalnie przeszkolonego i doświadczonego zespołu Agrocomplex.
Od lat dbamy o zachowanie najwyższych standardów produkcji i współpracy z naszymi kontrahentami na każdym szczeblu struktury naszej firmy. Pracujemy z liderami swoich branż, a nasz nieustanny rozwój dowodzi, że jesteśmy sprawdzonym i docenionym partnerem.